Jak profesjonalny gracz FIFA poradzi sobie z wyzwaniem zagrania pełnego FUT Champions na pięćdziesięciopięciocalowym telewizorze O L E D od Panasonic? W dzisiejszym odcinku zobaczycie skróty spotkań z FUT Champions, oczywiście również nagrody na Cruyff to Glory, ale ja najpierw zacznę temat tego challenge'u, którego się podjąłem przed weekendem. Najpierw w piątek wywołałem taką ankietę na Facebooku, gdzie zagłosowało ponad siedemset osób, z czego czterysta dziewięćdziesiąt sześć stwierdziło, że gra na telewizorze. Co oznacza, że praktycznie blisko siedemdziesiąt procent osób grywa na telewizorze, czy to w salonie, czy to w innych, y, pomieszczeniach w FIFA. Ponieważ ja na co dzień grywam na monitorze i dostawałem takie wiadomości: Bejot, masz jakiś handicap, dzięki, dzięki temu spróbuj zagrać na T V, tak jak normalny, przeciętny gracz FIFA. Więc podjąłem się tego wyzwania. Otrzymałem od firmy Panasonic na testy telewizor Panasonic L Z tysiąc, model pięćdziesięciopięciocalowy, telewizor O L E D. I nie ma co ukrywać, że jeśli chodzi o FIFA, jakość wyświetlacza, na którym gramy, ma ogromne znaczenie. No i jeśli chodzi o Panasonic i o ten model, mamy tutaj specjalny tryb o nazwie Game Mode Extreme. Telewizor obsługuje bowiem standard H D M I dwa kropka jeden z takimi funkcjami jak na przykład H F R, który odpowiada za dużą ilość F P S-ów w grach, V R R odpowiadającej za zmienną częstotliwość odświeżania, co niezwykle istotne do stu dwudziestu herców. Jest to aspekt kluczowy w dynamicznych grach, takich jak właśnie FIFA, na przykład też Fortnite, czy też Call of Duty Warzone, a także A M D FreeSync Premium, który synchronizuje wartości klatek na sekundę z częstotliwością odświeżania w taki najbardziej optymalny sposób. I muszę uczciwie przyznać, że ma to przełożenie na FIFA, na jakość tego next-genowego gamingu. Zresztą za chwileczkę sami się przekonacie, oglądając highlightsy. Warto też wspomnieć, że L Z tysiąc dzięki ekranowi Master O L E D pozwala na okazanie wszystkich kolorów w jak najlepszym wydaniu, wliczając to niezwykle głęboką czerń, to w znacznym stopniu wpływa na wrażenia płynące z seansu. Powiem szczerze, że moje oczy kompletnie nie męczyły się, mimo że siedziałem szczerze dość blisko. No i bezproblemowo nadążałem za rozgrywką ze względu na bardzo niski input lag w tym modelu. Zresztą w tym miejscu podczas skrótów z FUT Champions zobaczycie taką dodatkową kamerkę. Mimo to moje oczy były niezmęczone, a rozgrywka bardzo przyjemna. Link do T V macie w opisie filmu, jeśli chcielibyście go sprawdzić, jeśli chcielibyście go zakupić. A ja już zapraszam was serdecznie na highlights z FUT Champions i na nagrody. Dobra, zaczynamy FUT Champions, zaczynamy FUT Champions. Zaczynamy konkursowe FUT Champions. Konkursowe, bo wy możecie zgarnąć słuchawki Panasonica. A dla mnie challenge'owe, bo chcę widzieć jak najlepszy bilans. Chyba teraz będzie golaso. No tak! To takie zielonce! Jest pierwszy gol FUT Champions. Dobra, teraz już z górki pójdzie. Ładny player loczek i ładne wykończenie Kylian Mbappé. No i rywal zresztwitował, czyli mamy dwa zero bilans bramkowy i bilans jeden do zera. Lecimy, drugi meczek w FUT Championach. Ten czemu tak piłę trzyma? No i Puskas na jeden zero. Co jest z tym rywalem? No padł mu się ewidentnie. Ja tam strzelam na dwa zero. A może trafiłem na widza, który obstawił dużą liczbę bramek na Instagramie?
Nie no, ja muszę grać na maksa w każdej minucie, no. Słuchajcie, ponad trzysta osób bierze udział w konkursie o pięć par słuchawek, no. Muszę być uczciwy, muszę być uczciwy, muszę grać na maksa. Mbappe. cztery zero. No nie, no to widz jest podstawiony, no. No strzel, nie, no strzelę, strzelę dyszkę i, i wystarczy. Dyszka i wystarczy, imo. O! Utracono połączenie z przeciwnikiem, dobra. Po temacie. Bilans dwa zero, bramkowy osiem zero. A, tamten Rule Breakers. Moim zdaniem chyba nie. Pamiętaj, że on jest też dużo więcej warty, bo to jest jedyna specjalna wersja Ronaldo. Bo ifa żadnego nie ma, ani nic. No, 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 no! Gol! Bez spalonego! jeden zero, Mbappé. Przyznać się, kto obstawił poniżej, poniżej pięciu bramek straconych. Poniżej pięciu bramek straconych. W sumie o co ja pytam, że i tak stracę z piętnaście goli. <laughs> Mbappé. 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 trzy zero. Wow! Ferenc Puskas! Ale luta. Tori mogę. No wreszcie! Power shot na zielonym! Ależ to mamy wyćwiczone! Nice, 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 nice. Nie no. Przecież power shoty na tym T V-ku to jest jakaś łatwizna. Nie, nie czuję, żeby wolniej chodziła gierka. No mówię, na współpracy to się układa idealnie. Moim zdaniem. No i jeszcze. Puskas? Nie, to Cruyff był. siedem zero, także bilans trzy zero, bramkowy piętnaście zero. O, ikonki, ikonki. Wow! Camavinga! Nie no, dzisiaj te power shoty to jest jakaś miazga. Uhuhuhuhu. Cruyff! O, ależ idealnie. Ależ idealnie. Bilans cztery zero, bilans bramkowy osiemnaście do zera aktualnie. Oj, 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 ta obrona. Przecież my też mamy złotą obronę. My też mamy złotą obronę. Kurde, ten rywal daje opór. Dużo kmini z rozegraniem i znalazł to. My też to znaleźliśmy. Zagraj lepiej. Gol! Tak jest! Ale teraz pograli na tempie, brawo. Cruyff? Tak jest. Spokojna, pewna, ładna akcja. trzy do jednego. Mbappé! cztery jeden, brawo.
Oj, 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 oj! Puskasik. Ej, początek tego meczu się kompletnie nie zapowiadał na taki stąp. Ajajajajaj. Dawaj jeszcze. No i jest. I jest sześć. dwadzieścia cztery do jednego. Rashford, Ronaldo, Jairzinho, Di Maria. Dobra. Fokus, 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 fokus. Uuu, ależ tutaj sobie pograliśmy. Ależ tutaj sobie pograliśmy. Meczyk numer siedem. Oj, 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 te power shoty to ja mam na innym poziomie w to FUT Champions. Karim Benzema. Coś pięknego. Nice, Johan. Brawo. Nie wiem, chyba mi pod zgranie pasuje, tylko dlatego. Ale chyba druga bramka padła dla rywala. No właśnie, znaczy druga stracona bramka w całej FUT Champions, także już dwie bramki stracone. Ale pasuwa. Ale piłeczka! Ale piłeczka, ciasteczko do Benzemy. Bardzo fajna. Mogę pokazać po tym meczu taktykę wytyczne, ale zrobicie z tego klipa i potem sobie możecie udostępniać, dobra? Bo tu nie ma nic wielkiego. Znaczy właściwie na którymś odcinku to pokazywałem na YouTubie, na bank. Benzema. Benzema. cztery jeden. Bilans bramkowy dwadzieścia dziewięć dwa. Uuu, come on! Należy z wody, Johan Cruyff. Uuu, świetnie, Puskas, mikroruchy. Nie, nie, no właśnie teraz pressing znerfili po ostatnim update'cie, więc dość łatwo się, znaczy łatwiej niż wcześniej wyjść spod pressing. O Jezus, o Jezus, o Jezus, <laughs> nie! O nie, no dobra. Tak to jest, jak czytam sobie tu o pressingach właśnie. Oj, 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 trafił to Nakata. Przecież to było bez power shota. No ładnie, po dwa. Ale Cruyff też to trafi. <laughs> No jeśli rywal dostaje trzeci raz taką piłkę i on tego nie broni, to ja tego nie rozumiem, naprawdę. Ja tego nie rozumiem. Ale zagrał pasa. Ale zagrał pasa. Ładnie. Dobra. Karne. jeden zero. Wyczuł. Wyczuł. <clears throat> I on zmienia. Niedobrze, niedobrze. My pozostaniemy przy tym rogu. Pytanie, czy zmieni. Ja myślę, że zmieni. Dobra, jesteśmy na zero.
Proszę, środek. Kończymy, proszę, proszę. Ale siła mentalna, ale siła mentalna. Nie, powiem tak, niełatwo się gra, mimo wszystko, mam super atak, okej. Fajnie tu dryblowałem, strzeliłem ramkę, ale niełatwo się gra na trzech obrońców. <laughs> Mega ofensywnej formacji, tak jak ja gram, gdzie dwójkę stanowi złoty Militao, złoty Kimpembe, no i Bremer, który jest okej, nie? Bremer, który jest okej, trzydzieści dwa do pięciu. O, ale ekipa! O matko, jedyna, dobra. Aha. No dobra. Czyli dziewięć zero. Czyli dziewięć zero. Piękna ekipa przeciwnika. No, resztę rozciągnięte do Mbappé. Puskas? Ależ drivenik, brawo. Mbappé, Mbappé po stepowerze, brawo. Gol. trzy zero. No i dziesięć zero, brawo. Dominiku. Yy, streamerów, że mówią ile tam mają za ile. No i mnie zagadałeś! Chyba nie. Dobrze, brawo, brawo, brawo. Chyba nie w sensie, że nie było spalonego. Brawo, brawo, bravissimo. Di, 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 Di Maria! Uuu, nice, bardziej sung. Di, Di Maria, z prawej nogi, cztery do jednego. I bilans bramkowy czterdzieści do sześciu. La dance, lord dance. Di, Di Maria! Beo, co ty robisz? Aleś tutaj porobił. No i dwanaście zero, dobrze, dobrze. czterdzieści jeden sześć bilans bramkowy. Di Maria! Ależ on się znajduje w polu karnym. Mbappé!
Brawo, Puszkas. trzy zero. No ja. Blanc, Gvardiol, Koller. Woller, Puszkas i kto na ataku? Robin van Persie. Wiecie, zawsze, zawsze chcę, żeby Polak rodak strzelił bramkę, coś fajnego zrobił. Na arenie międzynarodowej i tyle. Puszkas! Łatwo. Brawo. Cruyff? Oj, tutaj nawet się nie rzucił bramkarz. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No, po takim... Po takim powershocie rywal już wychodzi, także to było fajne, że tak sobie przytrzymaliśmy tą piłeczkę. Chyba wychodzi, zobaczymy. czternaście zero. Profitek, profitek. Di Maria. Czy dorzuci? Mbappé? Trafi. Oj, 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 Di Maria. To jest szybkie, to jest dokładne, to jest mocne. Mbappé, Mbappé, ten zwód uwielbiamy, ten zwód kochamy. I tak wygrywamy. piętnaście zero. Bilans bramkowy pięćdziesiąt do sześciu. Skład przeciwnika, patrzymy tam chyba na Owajran, Kocza, dobra, czyli Mbappé. Wszystko mamy, żeby nas zaklasować, jeśli by tylko rywal chciał. Rywal musi tylko chcieć. Nic więcej. On musi tylko chcieć. Zizou. Niestety ładnie zagrał. I podetnie.
For the visitors, number seven, Kylian Mbappe.
Tak jest, Johan. Szybciutko. Dobrze zagrał. No nie. Puskas, musisz, brawo. Karim Benzema! Bronimy się jeszcze w tej sytuacji, ale nie jest lekko spalony chyba, tak jest, panie sędzio. I koniec! I koniec! Knockout! szesnaście zero. Tak jest! Ha! Bremer, brawo, brawo! Oj. Oj, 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 oj! Niestety po długim. Liczyłem, że może po krótkim strzeli. Ginol. To już kolejny gol! Karima Benzemy. Nie no, ja muszę go mieć w głównym składzie. No przecież to jest tak proste. Brawa, musi być. Po prostu sobie pobiegł Mbappé. Proszę, pro... A jednak, Weller.
Le numéro neuf, Johan Cruyff. Le numéro six, Angel Di Maria et le numéro vingt, Park. À sa place,
Brawo, brawo, po stureczku, brawo drużyna. Tak, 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 Kylian! To się wydarzyło. Niezmordowany Kylian. I na końcu Puskas! Nie, no to wyjście na player locku to było coś pięknego teraz pod presa. Sedenci F C. Ale też co on zagrał? No musi w końcu Puskas, brawo! Bomba po krótkim. I elo. Właśnie plus tego konkursu, który dałem na Instagramie o bilans bramkowy i FUT Champions jest, że pięć osób wygrywa, więc wiecie, może być jakiś margines błędu, na pewno. Benzema! Benzema! Ależ fineska, nie dobiorę go do składu, no muszę go wziąć do składu. Niestety. Super piła. Super piła. Kto, gdzie, kiedy, jak. Oj, oj, oj. Gol? Gol! Kari! Benzema! Ale dał. Magika! Tak jest! Piękna! Asysta drugiego stopnia Militao. I pack luck is bad.
votre présence
Mhm, zaraz zobaczymy.
aux deux équipes qui entrent maintenant sur
Na razie dobra piłka. Świetne przyjęcie. Ale ojej, źle to kończę, źle to kończę. Zatrzymuję się, myślałem, że on pójdzie. Nie, no Bejotti. Dramat. Wyszedł bramkarzem? Wyszedł. Idzie w... Idzie w krętka. Cruyff! Ale wziął na plecy Van Dijk'a! Bez offside'u chyba. Tak jest! Tak jest, Ferenc Puskas! Świetny power shot. Bilans dziewiętnaście zero. Bramki sześćdziesiąt sześć trzynaście. Mecz o dwadzieścia zero! Mecz o dwadzieścia zero. Panasonic T V Challenge. Lecimy. Dobra, wszystko poszło pomyślnie. Naszym rywalem Sedensi F C.
teams enter the field.
Od razu spróbujmy agresywnie pójść i przerzucić piłkę nad jego obroną. Co nam się uda? I strzelimy z Drivena! Johan Cruyff! jeden nol. Grałem na niego? A, no to zajebiście. No tak na niego grałem, no to gość już ma przerąbane, nie? Oj, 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 oj. Brawo.
Dobre, teraz. Power shotcik. Power shotcik dla widza! Dziękujemy. dwadzieścia zero. Bilansem dwadzieścia zero i bilansem bramkowym sześćdziesiąt osiem trzynaście. Bilansem bramkowym sześćdziesiąt osiem trzynaście. W ogóle widzieliście w ten weekend, widzieliście w ten weekend jakieś zajebiste nagrody u kogoś? Nie wiem, że trafił z pika Ibrę? No bo da się, nie? Da się z, z tego pika tego, tego, tego trafić Ibrahimowicza na przykład, nie wiem. Widzieliście coś takiego gdzieś tam na YouTubach czy na streamie? Otwieram wszystko i się nie patyczkuję. T V Panasonic udało się wbić i jeszcze trzydzieści zero w kwasach, więc tym bardziej to cieszy, bo dostajemy fantastycznego player picka w postaci Parejo, więc od razu jako foderek będzie mógł być gdzieś użyty. Anderson Talisca osiemdziesiąt siedem, bardzo ładne overallowo mm, player picki na razie, jeśli chodzi o karty informowe, a teraz Bennacer, który też jest całkiem w porządku. Delikatnie tutaj lecimy w dół, no i na sam koniec dostaniemy jeszcze Danilo. Danilo osiemdziesiąt siedem, bardzo fajnie. No i teraz cztery piki osiemdziesiąt cztery plus, z tego da się coś dobrego trafić. Naprawdę. Jakiegoś fajnego Centuriona! Czy to jest fajny Centurion? No, jest Centurion. I tyle. I tyle. Dusan Tadic. A w drugim zobaczmy, zobaczmy, czy też. No teraz już tak nie da rady. Weźmiemy Bellinghama. Przedostatni player pick. Let's see. osiem siedem! Brawo, Robertson Arnold. Dobre piki. Weźmiemy sobie Robertsona. No i w ostatnim cztery razy osiemdziesiąt cztery. Mhm. Oj, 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 no na was, na was, na was. No musimy Navasa wziąć i musimy go przepalić od razu. No to czwarte wyzwanie o Maldiniego. I przepalany jest Navas, który zagrał na trzydzieści spotkań, czyli to ten Navas, który, który broni przez całe FUT Champions i radził sobie naprawdę całkiem dobrze. Lecą paczki. Ile tych paczek z ifami dostałem? Trzy. No to trzy muszę otworzyć, jedną zostawiam, bo jedną miałem wcześniej zostawioną. Muszę otworzyć nagrody za dwadzieścia zero. Bo po prostu musimy zobaczyć, czy T V Challenge oddaje. No i dostajemy napastnika. Dostajemy Abrahama osiemdziesiąt pięć. Lecimy. Paczuszka numer dwa. Ta pierwsza była naprawdę solidna. Oj, znowu powyżej osiemdziesiąt trzy na wiodącym. Powyżej osiemdziesiąt trzy na wiodącym Anderson Talisca. Oddają te paczki. Oddają te paczki. I ostatnia paczka z ifami. Za dwadzieścia zero. No, teraz już bez reflektorów. Sigurdsson! Gustafsson. Ingason, dobra. Tak, rzucałem randomowe nazwiska islandzkie, które mi się kojarzą. pięć razy osiemdziesiąt cztery... pięć razy osiemdziesiąt cztery plus, dobrze przeczytałem. I zobaczmy. Nie, myślałem, że może to będzie szansa Centuriona, ale my dostaniemy tutaj Patryka Schicka, osiemdziesiąt pięć. W pięć razy osiemdziesiąt cztery plus wymiennej paczce. Come on. Come on, co to jest za paczka? No nie, nie. Dobra, paczka za pięćdziesiąt, potem dwie ultimate i to będzie finito, jeśli chodzi o nagrodę za dwadzieścia do zera. Tutaj dostaniemy Anglika, środkowy pomocnik i będzie to Jude Bellingham, którego już trafiliśmy player picku wcześniej. Także go same, damy go sobie na listę transferową. No i lecimy z paczką Ultimate. Lecimy z paczką Ultimate, uwaga, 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 uwaga. Walkoucik, walkoucik! Nie ma. No nie ma.
Kielon. Kielon w paczce Ultimate. No i ostatnia paczka, ostatnia paczka z nagród, słuchajcie. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Może teraz na sam koniec odda. No może być jeszcze jakiś wysoki overall, ale to jest Hiszpan S P D i to jest tylko Sergio Busquets na sam koniec. Na sam koniec. O rany. Ludzie, tu nikogo nie ma. Dobra, to wszystko na Quicksell. I challenge zakończony wynikiem dwadzieścia do zera. Słyszymy się potem, co złego to nie ja. Strzała!